Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, bo tu, czy tu jest dom źrebaka?
E, tak.
Aha, to... Bo bym chciała się tutaj zapisać, bo bardzo lubię pomagać yy, źrebakom.
E, dobrze. E, chce pani zas- zacząć pracę od dzisiaj?
Tak, bardzo chętnie.
E, no dobrze, to widzi pani tam te źrebaki na wybiegu?
Tak, widzę.
I musi pani je do boksów zaprowadzić. E, ten taki karo e, gładki biały to będzie tu. Tamten cały taki, można powiedzieć, rudy idzie tu, a tam jego siostra naprzeciwko.
Aha, dobrze. Da się zrobić.
No, a następnie musisz wyprowadzić te źrebaki, które tu są pozostałe, na wybieg. Taka zamiana.
Aha, dobrze. Już się da zrobić.
Okej.
No i źrebaczki, idziemy do boksów. Dobrze, proszę pani, ale tak w sumie to kim pani jest? Jestem drugą opiekunką. Uuu, superaśnie! No, wszystkie źrebaczki zaprowadzone do boksów. Teraz czas wyprowadzić kolejne źrebaki.
Ym, tak w ogóle to jak się nazywasz?
Y, ja jestem Luna, a ty?
Y, ja jestem Bella.
O, ładne imię.
Dziękuję. Y, Dobrze, to ty wyprowadź wszystkie źrebaczki, a później przyjdź do tamtej białej zagrody.
Dobrze, już to robię biegusiem. Haha, kto pierwszy, ten lepszy, a kto ostatni, to zgniłe jajo. No, dzieciaczki, bawcie się dobrze. Dobra, idę do boksu, tak jak mi Bella kazała.
Luna, mam do ciebie pewną sprawę.
Tak, słucham.
Bo przyjeżdża nowy źrebak, to czy byś mogła odebrać dla niego jakby boks na ulicy Miodowej trzynaście, a ja odbiorę źrebaka.
Oczywiście, da się zrobić.
Dzień dobry. Dzień dobry. To ulica Miodowa trzynaście. Yy, co pani by chciała? Yy, przyszłam odebrać tą paczkę, którą pan ma obok. A tak, tak, z domu źrebaka. Yy, tak, to mogę już ją odebrać? Jasne, do samodzielnego złożenia. Dobra, idę do Belli. Zobaczycie, jak jej tam idzie z nowym źrebakiem.
Gdzie oni są? Powinni już być. Dzień dobry. Dzień dobry. Mam pani źrebaka. Już ci otwieram. Dobra. Dobrze, to ja lecę. Dobrze, mały. Nie ma jeszcze Luny, to chodź za mną.
Dobrze, proszę pani. Bella, mam płotki!
Już idę! Już jestem.
O, super, teraz czas to złożyć, bo dali nam w częściach.
Em, przecież zamawiałam całe.
No widzisz, ale przysłali w częściach. No zobacz.
O kurczaczki. Nie umiem składać boksów.
E, postaram się ja.
Okej, pomogę ci.
Jeszcze ostatni element. I gotowe.
No dobrze, przyprowadzę tu Diamonda, zaraz wracam. Tutaj jest twój nowy boks.
O, świetnie. Ładny.
Czas na zmianę na wybiegu.
Już tam idę.
Czy na wybiegu pobawimy się w berka? Okej.
Grzecznie się bawcie, dzieci. Okej.
Okej. Em, to kto goni? No chyba jasne, że ty. Czemu zawsze ja? No dobra, mogę ja. Pobawicie się z nami w berka?
No dobra. Ale kto goni?
Em, niestety ja.
Aha, to zaraz uciekamy.
Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy.
A, uciekać!
Szybko.
Ale ładnie się bawią.
To co, idziemy do domu źrebaka? No dobrze, możemy zobaczyć, jakie są źrebaki. Chodźmy.